Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MarPiRK, a to jest pierwszy odcinek z serii Trine jeden, jakby ktoś się pytał. E, tak, mm, niedawno wystawiłem, czy opublikowałem biuletyn na ten temat, że zawieszam serię z Trine dwa do czasu ukończenia serii z Trine'a jeden. E, tak więc e, pomyślałem sobie, że e, myślę, że lepiej będzie, jeżeli e, seria z Trine'a dwa będzie jakby kontynuacją, a nie, że później dopiero będę odkrywać e, tego Trine'a, Trine'a jeden. E, tak więc zaczynamy nową grę. Tamta poprzednia to powiedzmy, że była tylko taka testowa. Dobrze. Mm, override oczywiście. A, i w tej grze niestety nie ma e, dostępnych polskich napisów ani języka, ale są napisy po angielsku, także jeżeli znacie angielski, to możecie sobie potłumaczyć. Ja ewentualnie będę, jak będą jakieś ważne informacje, to będę to mniej więcej streszczać. Więc poziom medium. To jest mała historia.
Once upon a time, in a land far, far away, a kingdom was prospering. But peace could only last so long. The old king died. With no descendant to the throne, the kingdom fell into chaos. Lust for power blinded warriors and wizards alike. New kings emerged, only to fall the next day. But the madness of men would soon be overshadowed by a far greater evil. The magic that once gave life and good fortune had transformed into something sinister. One by one, grave by grave, the dead began to rise, feeding off the energy that grew stronger with each passing night. Fear spread throughout the kingdom, and it was soon abandoned. But something was about to happen that would change the course of history. On the outskirts of the kingdom, near the Astral Academy, a thief carried out her cunning plan. She had learned of an ancient object of tremendous value. The Astral Academy, left to rot in the face of the terrible enemy, had no one to keep the treasure safe. The time was right.
Dobrze, tak więc to była mała historia o tym, jak to pewnego razu król zmarł, później byli nowi jakby królowie, którzy jeden po drugim jakby, czy dzień po dniu jakby spadali z tych tronów i w pewnym momencie zaczęła królować śmierć i nagle miało się coś stać i teraz będziemy kierować <laughs> e, no, złodziejką.
Dobrze, tak więc zobaczę, jak to, jak to tu będzie.
Everything was perfect. She had made her way to the castle and would soon lay her hands on the treasure she so desired.
No. Oj. Hmm. Tak więc teraz gram na pełnych detalach. I tak się zastanawiam, czy to jest dobry pomysł, bo trochę mi klatkuje tutaj. Razem z anti-aliasingiem, czy coś tam jest. Więc myślę sobie, że ja zmienię te ustawienia na trochę niższe. I za chwilę do was wracam, w tym momencie właśnie. Okej, już jestem. Jak widać, troszeczkę to płynniej chodzi. Po prostu anti-aliasing yy, zmieniłem na, na, na niższy o jeden. Oj. Klata się zamknęła. Nieładnie. Oj. No. <laughs> No cóż, pułapki powiedzmy.
The gentle moon smiled at the thief as she made her way towards the shrine of ancient treasure.
<laughs> I ona właśnie idzie teraz.
Strangely, the protective charms around the shrine allowed her to enter unharmed.
Teraz, teraz idzie. Teraz idzie do skarbu i jakimś cudem nie, nie została uszkodzona. Tam coś sprawie mamy? Nie, nic nie mamy. Fajnie ona się tak skrada, tak jest pochylona do przodu. Dobra, otwieramy skrzynię. Cóż my tam mamy?
As the thief lay her hand on the treasure, she had a tingling sensation. The thief would soon discover that fate had taken hold of her. Unknown to the thief, a wizard was just waking up.
I teraz mamy naszego magi- ma- magika.
The wizard had taken a look in the spyglass and seen the terrible undead army. He was keen not to die.
By my trousers, I must escape.
He had been studying the stars and trying hard to learn the elusive fireball spell that all wizards ought to know. Of course, that was a lie, for you see, the wizard had a certain reputation with the ladies.
No, mm, tak, jeszcze chwilę.
What he had really been up to was the creation of a fake fireball potion that would have impressed the ladies and improved his status. The potion had backfired, causing a fortnight of sleep.
Dobrze, tak więc on się niezależnie, powiedzmy, obudził. Możemy sobie wyjść tutaj na zewnątrz. A można przeskoczyć?
At that moment, when all hope was lost, something extraordinary happened.
What? Aha. <laughs> Okej, czyli on tam nie miał pójść jednak. Ale spoko, że się da, fajnie. <laughs> Dobrze.
No, całkiem płynnie to chodzi. Dobra. Mm. Hmm. Nie wiem właściwie co ja, co ja tu mam zrobić. Tutaj mamy jakieś potionki. Co to tam jest? Potionki. Jeszcze się z Minecrafta wszystko kojarzy. Tam coś jeszcze jest? No, coś jest. Ała, ała! Co to było? <laughs> Spoko, że ta... Oj. To to, że ta e, skrzynka tak... tak spadła. Dobra, tutaj mamy jakąś zieloną miksturkę. Właśnie coś było o tych miksturkach w tym, tym. Ale nie pamiętam zupełnie co. Co my tu mamy? Aha, to są pewnie te pointy zwykłe, tak? To można sobie przesunąć. Cyk. Jeszcze tam na dole coś było z tego co pamiętam. Tak. No tutaj coś mamy. Aha, najpierw tamtą. No dalej coś klatkuje, także myślę, hmm, nad wyłączeniem zupełnie tego anti-aliasingu. Hmm, zobaczę, jak to będzie wyglądać w ogóle. I tutaj możemy sobie to wszystko przesunąć. Au. Oj, znowu. Ehm, hmm. Aha, czyli tu mamy te dwa przyciski nacisnąć, rozumiem? Żeby się otworzyło przejście czy coś. Okej, teraz trzeba... Oj. Mhm. Skoczę tam? Aha, teraz mogę to sobie spokojnie na dół, tak? Ła. Jest, udało się. Ej. No. To jest jakaś zielona, to nie wiem. Są jakieś... Bo są żółte i zielone. Zobaczę później, co to jest, o co chodzi. A co? Ej, mu życie zabiera coś? Co mu życie zabrało? Ach. O. No i co? Otwarło się, okej. Mam nadzieję, że... Nie, okej.
The wizard saw a glimmering light coming from the shrine.
Hmm.
No one had been able to visit it for centuries because of the ancient magic protecting whatever lay inside.
No. Skończ nam to przejście. Znowu skarbiec? <laughs> Znowu to samo? O.
My darling, why the painful look on such a pretty face? What is this object you are holding on to?
<laughs>
How did you get here?
The wizard touched the thief's hand and then the object. His hand got stuck.
What kind of trickery is this?
For once the wizard was more interested in magic than anything else. He was also afraid for his dear life. But there was someone nearby who welcomed a challenge.
I teraz mamy naszego...
At the other end of the Astral Academy, a knight had been practicing his own skills to battle the undead and prove himself worthy of joining the king's army.
Yeah. <laughs> Ale to poskakuje.
Between me and you, he did not quite understand what undead meant, but this was his chance to be the bravest knight of all.
<laughs> A, okej.
The knight felt it was his duty to protect the Astral Academy during this time of despair.
Ouch.
He was on the lookout for anything unusual.
Hmm. To tam coś jest. Tak, tak, jest zielony potionek. Hmm. Oła! <laughs> A tutaj coś jest? Okej. Tam coś rozbiłem. Okej. Tam coś mamy, tylko jak tam się dostać? A i tam na dole jeszcze, okej. Okay. Um, aha, tutaj coś mamy jeszcze. Biblioteka skomplikowana, super ekstra. Ła! Co to by...
Oh!
Oła! Co to jest?
What's this?
No, what's this? Block with... Aha, shield. Fajnie, <laughs> że wiem, jak się blokować. Hit with the sword. No i co? Przehituję. What? Dobra, idę dalej. Oj.
Oh, oh, what's going on?
Kurczę, nie ten przycisk. Ten przycisk. Ale nic mi się nie stało dalej. Spoko. Dobra.
The knight saw a faint light coming from the age-old shrine.
Znowu?
Could there be a thief? Was this the knight's day of honor? He had sworn an oath to himself to protect the shrine and the academy.
<laughs>
Nothing could stand in his way.
Następny się znowu.
What's going on?
The knight joined in, taking a firm grip of the object's third side, in a way that only a mighty warrior can.
Oh no, this doesn't bode well.
What doesn't bode well?
<laughs>
There was a flash of light, and the wizard, the thief, and the knight simply disappeared.
Huh. No.
O, to już koniec.
Our new heroes were overwhelmed by the effect of those souls.
Dobrze, tak więc to jest koniec tego odcinka.
The wizard tried hard to remember everything he'd learned of the shrine and its artifact.
Hmm, no troszeczkę króciutki, ale takie powiedzmy...
His mind raced through ancient tales and legends.
Cóż to jest? Mhm.
Finally, the wizard remembered.
Powiedzmy, że e, to jest taki wstęp krótki e, do, do tego, do tej gry wspaniałej <laughs> jakże.
The treasure, the ancient object, was a device that could bind souls together.
Dobrze, tak więc na następny odcinek trochę zmniejszę te detale mimo wszystko.
How it worked, he did not know, but he knew that it was connected to the legend of the Guardian, whose earthly remains had been buried in the catacombs deep underneath the Astral Academy.
No i widzimy się za jakiś czas. Myślę, że myślę, że będę z... częściej powiedzmy nagrywać te odcinki z Trine'a, żeby jak najszybciej przejść znowu do Trine'a dwójki.
The tomb resided right below the shrine.
Dobrze. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę.
The wizard could not explain it, but he was sure the object was called
Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!